Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze dziewica. Czy wierzysz, że w hostii jest ukryty prawdziwy Pan Jezus? Wcale nie miałem tak zaczynać tego odcinka, ale jakoś tak przed włączeniem kamerki pomyślałem, że warto sobie zadać takie pytanie, bo wielu ludzi, wielu chrześcijan, ludzi, którzy deklarują się jako chrześcijanie, mają problem z tym, aby uwierzyć, że w hostii najświętszej, w opłatku, w komunii, w tym zjednoczeniu z Panem Bogiem, którego przyjmujemy do naszego serca, ciała i ducha, jest ukryty Pan Jezus. Osobiście dla mnie Bóg to nieśmiertelność i nieskończoność. I kiedy rozważam sobie Pana Boga, dlaczego tak się stało, i słucham innych kaznodziei, kapłanów, księży, którzy mówią o tym, kim jest Pan Bóg i dlaczego oddał się nam jako pokarm, to jest to dla mnie oczywiste, że przez to, że spożywamy Pana Boga w postaci hostii, uświęcamy samych siebie dzięki Niemu i przez to zostajemy jakby włączeni, wchłonięci w to ciało Chrystusa. On wchodzi w nas, a my wchodzimy w Niego. I dzięki spożywaniu tego Bożego ciała otrzymujemy nieśmiertelność i życie wieczne i obiecane zmartwychwstanie, o którym mówi Pan Jezus. Ewangelia. Pierwszy list do Koryntian, rozdział 11, werset 23. Bo ja otrzymałem od Pana i to wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb i złożywszy dziękczynienie, połamał i powiedział: to jest ciało moje dla was. Czyńcie to na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po spożyciu wieczerzy, mówiąc: ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć pić będziecie na moją pamiątkę. Ile więc razy jeść będziecie ten chleb i pić kielich, śmierć Pana głosicie, aż przyjdzie. Czytamy dalej. A zatem, kto by spożywał ten chleb lub pił kielich niegodnie, będzie obciążony winą z powodu ciała i krwi Pana. A niech każdy siebie bada. I tak niech spożywa z tego chleba i z tego kielicha, niech pije, bo gdy je i pije, a nie rozpoznaje ciała, wyrok na siebie je i pije. Często jest w naszym życiu tak, że chcielibyśmy być zapamiętani. Czy Coś robimy ważnego dla nas osobiście, czy odnosimy jakiś sukces, to chcemy tym sukcesem się podzielić. Chcemy tą rzeczą, która nam wyszła, podzielić się ze światem, z najbliższymi. Jeśli nasze dziecko osiąga jakiś sukces, to bardzo się z tego cieszymy, chwalimy się tym i uwieczniamy te wszystkie rzeczy właśnie na pamiątkę. Robimy sobie zdjęcia, robimy sobie wpisy do różnych książek, katalogów, mamy filmy wideo i potem, jak jest tylko okazja, to się pokazuje na przyjęciach urodzinowych. Zobacz, mój syn zrobił tutaj taką fajną rzecz, mój syn strzelił gola na meczu piłkarskim, moja córka jest fajną akrobatką, robi takie fajne tutaj różne akrobacje. I to wszystko robimy po to, żeby pamiętać o tych rzeczach, które są nam miłe, bliskie sercu, które są dla nas ważne. I tak się zastanawiałem nad tym, jak wiele Pan Bóg dla nas zrobił. Bóg, zsyłając Jezusa, który wiedział o zdradzie, wiedział o tym, co go czeka, wiedział o tym, że idzie na śmierć, który idąc na ukrzyżowanie, spożywa z ludźmi, ze swoimi przyjaciółmi, z apostołami ostatnią wieczerzę, podnosi ten kawałek chleba i mówi: to jestem ja w tym chlebie. Jeśli będziesz spożywał ten chleb, będziesz miał życie wieczne. Tylko uwierz w to, że ja jestem w tym chlebie. Uwierz, że ten pokarm pozwoli ci przejść z życia ziemskiego w to dalsze życie niebiańskie, duchowe. Ale z drugiej strony, w dalszej części, jak przeczytałem, Pan Jezus też mówi: nie można sobie od tak tego chleba jeść, kiedy mi się chce i jak mi się chce. Żeby jeść ten uświęcony chleb, ten święty chleb, my sami musimy się najpierw uświęcić. Z tego względu, że nie można przyjmować do niegodnego naczynia, którym my jesteśmy, które nie jest oczyszczone, czystego i nieskazitelnego pokarmu. Bywa tak, że ktoś nie chodzi do kościoła 5, 2, 7 lat. Nagle są chrzciny, nagle są jakieś kościelne wydarzenia, w których trzeba przystąpić do Komunii Świętej, ponieważ taka jest tradycja, ponieważ tak trzeba, ponieważ ktoś nas będzie obserwował, no i nie wypada nie pójść do tej Komunii Świętej. To są właśnie te momenty, w których człowiek powinien się zastanowić nad tym, jak traktuje Pana Boga, czy traktuje Go na poważnie, czy wierzy, że Pan Jezus jest w tym kawałku chleba w hostii, czy zdaje sobie z tego sprawę, co czyni i czy wyrządza krzywdę sobie, czy Panu Bogu, czy przyjmowanie Pana Boga, Jezusa w hostii, takie nieświadome, takie byle jakie, jest jakąkolwiek wartością, bo ja czasami patrzę w kościele albo widzę ludzi, którzy z kościołem mają wspólnego tyle, tylko tyle, że mówią, że wierzą w Pana Boga, ale nie idą do spowiedzi przed komunią. Jeśli trzeba to zrobić, to idą tylko i wyłącznie po to, bo taki jest wymóg do danej ceremonii.
Czy tak powinniśmy traktować Syna Boga, który do nas zszedł na ziemię i oddał się w ręce ludzi po to, żeby pokonać grzech, żeby zostać zabitym? I to wszystko, co Jezus uczynił, wymaga naprawdę wielkiego, wielkiego, ogromnego szacunku, bo trzeba spożywać to ciało godnie. Trzeba się do tego przygotować. Trzeba Pana Jezusa szanować i trzeba Pana Jezusa potraktować bardzo poważnie. Na bardzo, bardzo poważnie. Bo tutaj jest też w tym fragmencie przestroga, że ten, kto spożywa to ciało i pije tą krew niegodnie, to na siebie podpisuje wyrok, bo to jest obraza dla Pana Boga. Nie można sobie tak przyjść do kościoła w danej chwili z biegu, z ulicy, po paru latach nieprzyjmowania sakramentu spowiedzi, rozgrzeszenia. Zwróćmy na to uwagę. A dlaczego chciałem wspomnieć o tym Bożym Ciele? Ponieważ ostatnio wrzuciłem piosenkę i tak brakowało mi tego komentarza i jest teraz dogodna chwila. Za chwilę wchodzę do mojego miejsca pracy, więc to była jedyna chwila, którą znalazłem po 7 dniach od poprzedniego filmiku. Ale bardzo mi zależało na tym, bo kiedy patrzę w niebo, kiedy patrzę w morze, bo kiedy patrzę na drzewa, rozważam sobie potęgę Pana Boga i tego, kim jest, jakim jest dobrym i hojnym władcą. I tak czasami myślę o tym, <clears throat> jak my tego Pana Jezusa traktujemy, nie? Także na koniec tylko dodam jedną kwestię, bo też mi to dzisiaj do głowy wpadło, że często jest tak, że ktoś mnie pyta, o, bo ty tak siedzisz w tej wierze, ty jesteś taki zaangażowany, to powiedz mi odpowiedz mi na takie pytanie i na takie pytanie. Nie, ja nie jestem żadnym ekspertem, ani nie jestem żadnym uczonym w prawie czy w Piśmie Świętym. Ja po prostu postanowiłem, że chcę poznać Pana Boga i chcę z Panem Bogiem żyć w zgodzie i chcę tego Pana Boga szanować. I nie jest tak, że znam odpowiedzi na wszystkie pytania i że jestem takim interpretatorem słowa i że jestem kimś, kogo trzeba jakby naśladować. Przepraszam za takie słowa, nie potrafię teraz znaleźć odpowiednich, ale jest tak, że jestem zwykłym grzesznikiem. I często padają w moją stronę takie zarzuty: o, taki z ciebie katolik, taki z ciebie katolik, tutaj czytasz Pismo Święte, tu chodzisz do kościoła, a tutaj tak się do mnie odzywasz, tutaj tak robisz, tak postępujesz, to jest obłuda. Tak właśnie robię, tak jest w moim życiu często, że jestem wielkim obłudnikiem, hipokrytą. I kiedy upadam, jest mi wstyd, ale kiedy wstaję i mam w moim sercu i w mojej głowie Pana Boga, to wiem, że tym bardziej Go potrzebuję. Dlatego potrzebuję Bożego Ciała, dlatego potrzebuję Chrystusa, dlatego potrzebuję spowiedzi, dlatego potrzebuję uświęcenia, dlatego potrzebuję tego oczyszczenia i tego Słowa Boga i tego Pisma Świętego, które w kółko i w kółko czytam, bo mimo tego, że w kółko i w kółko je czytam, czasami nie potrafię przebaczyć 77 razy. Czasami idę do komunii, do kościoła, chcę przyjąć Jezusa, a w sercu wiem, że nie przeprosiłem kogoś.
I dlatego codziennie chcę czytać Pismo Święte i dlatego chcę poznawać Pana Boga i dlatego cały czas chcę się do Niego zbliżać i Go poznawać i chcę po tych moich upadkach wychodzić na prostą właśnie przy Panu Bogu. Także chwała, niech będzie chwała i cześć i uwielbienie. Chwała i cześć Jezusowi. Amen.